Witam wszystkich oglądających. Przyniosłem ptaszki, te ciemne. W sumie jest wszystkich z moimi 84 chyba. Widzę, że peszczy mi tutaj przechodziły. Dobrze. Dwa ciemne, dwa peszty przyszły. Ptaszki tak się prezentują. Jutro prawdopodobnie, jak nie pojadę do pracy, zobaczymy, jaka będzie pogoda, czy będzie duży mróz. Jak nie będzie mrozu, pojadę do pracy. Jak będzie mróz duży, powyżej 5 stopni, to jednak nie pojadę. I się raczej wezmę za robienie kanatek. Muszę trochę dorobić. Ogólnie jakby siedziały po dwa te gołębie w kanatce, poparzone. Dużo jest pary, ale to wiecie. To pary, pary. A czym one się teraz odnajdą, to trochę minie. Powiem wam tak. I jakby siedziały po dwa w swojej kanatce, to i tak by starczyło, na pewno by się pomieściły. Tutaj jest parę daszków, to by się na pewno tutaj zmieściły. Ale niestety, no wiecie jak to jest. Na pewno tyle nie starczy. Tak to wygląda. Łąki nakarmione, napojone. Przyszłem je zamknąć. Już jest 20. Ptaszki takie sobie, no. Nie są złe. Powiem wam tak, nie są złe. Za te pieniądze, co dałem za nie. Można powiedzieć, że groszowe sprawy. Jak powiedziałem w ostatnim filmie, aby chodziły. Pisaliście właśnie w komentarzach, że siedzą na ziemi. No siedzą, no. Tak wyszło, że siedzą, ale nie będą siedzieć. O tak powiem. W jak najszybszym czasie to postaram się zrobić tych kanatek, tak żeby wszystko siedziało w swojej kanatce. No. Te siedzą tam.
Tam też na grubo. Paręnaście ze 30 siedzi na ziemi. Ale mam nadzieję, że szybko się to zmieni. Co ja tu mogę powiedzieć? Dzisiaj trochę pogoniłem. Od razu jastrząb był, nie nagrywałem, bo miałem słaby aparat. Dzisiaj zrobiłem sobie telefon. Byłem akurat na mieście, to wymieniłem aparat w telefonie. Był strasznie porysowany, syfu było tam w środku. Wymienił mi gościu na drugi. Teraz elegancko widać. Lepsze filmy będą. Na pewno. Jutro, jak nie pojadę do pracy, zamiar mam puścić tamte jasne. Te pary, co tam wczoraj przywiozłem. Co ja będę je trzymał. Co ma iść, to jak idzie. Bardziej zależy mi na ciemnych, żeby były, bo ponieważ nie mówiłem tego, ale troszkę je puszczałem. Nie tak, że ja nie puszczam, no. Niedawno mam kanał. Najwięcej jak na razie to puszczam na 10 km. U nas jest taka lipa, że dookoła są lasy. Lasy, lasy, lasy. Jak puszczasz, to muszą przez te lasy przejść te gołębie. A wiecie jak to. Gołąb przez las jak ma przejść 10 km na przykład. To jest porażka. No niestety tak się mieszka. Niestety tak to jest. Ale puszczamy. Nie pękamy, puszczamy. Na pewno będziemy puszczać, tylko się pogoda zmieni na wiosnę. Ja tam nie patrzę na młode. Starczy mi tego, co jest. Coś tam się uchowa, to uchowa. Tam parę żołobników mam takich lepsiejszych, łomżyńskich, to od nich pociągnę trochę, żeby parę sztuk wyszło. I co tyle, no. Kończymy to na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Myślę, że Wam się moje filmiki podobają. No i tyle. Trochę je odkurowałem, te gołębie. Całkiem są inne, żwawsze. Gruchanie jest.
Co ja mogę powiedzieć? Do jutra, no. Trzymajcie się. Jutro coś nagramy. Raczej pewnie puszczę tamte. Zobaczę jeszcze, jaka będzie pogoda. To więc do zobaczenia. Subskrybujcie, piszcie, nie pękajcie, piszcie. I te złe komentarze, i te dobre. Wszystko biorę na klatę, jak to się mówi. Na pewno będą i negatywne komentarze. Jak na razie jest wszystko cacy. I to na tyle, no. To więc do zobaczenia. Do jutra. Jutro będzie piątek, piątunio. To więc trzymajcie się.